Jest nasza gierka. Dobra, komisyjnie nowa gra. E, zagramy na weteranie. Nie wezmę tego mistrza, bo próbowałem na nim kiedyś grać i to, co się działo pod koniec gry, to nie do opisania jest, co tam się działo na tym poziomie. Nie chcę się zaspamić śmierciami po prostu. Siemanko znaczki. Więc zagramy komisyjnie na weteranie. Ja od razu mówię, że każda śmierć równa się giveaway, co nie? O ty śmieciu. Patrz, ostatni bandyta mnie zabił. Ten ziomek, którego trzeba uratować. No to jest żart jakiś, kurwa. No ten jeden śmieć, no. Zobacz, jaki on... Dostał. Jaki ten śmieć w ogóle snajpi mnie tutaj. Oni mnie nie trafiali, a ten... Jakiś kot w ogóle jest. O! A. Zajebko. Kurwa. Jest! Nie ma go. Śmieciu ty. Pamiętaj, oszczę... Pamiętajcie, używajcie noża, by oszczędzać amunicję, nawet jak na paintballu jesteście. <laughs> Kula, no apteczki mam mi dawać, rozdawać moje ceny, no dobra. I co teraz zrobisz, kolego? Wyjebiesz się za zero znowu? Biegasz, biegasz jak ta samica z tego odcinka, co jeszcze go nie wrzuciłem. O, ona tak robiła właśnie, o. No, tak, tak właśnie wygląda granie z nią. O kurna, bo ta, tak to nie robiła. <laughs> To to jakiś spinbot jest chyba. <laughs> Kurwa, moja apteczka. No. Chłop się wyjebał. Serio ten chłop, co muszę robić quest dla niego, on tak poleciał na nich na pełnej? O, szalałeś, kolego. <laughs> O Boże, to było piękne. Teraz ja się za zero wywaliłem. Dobra, jeden żołnierz nie żyje. Że już mają takie bronie, że mi pancerz przebijają. O, ale no gdzie mnie prze... Ej, ten śmieć mnie popchnął. I co, Michałku? I co? <laughs> Ułożone w głowie, jak zrobić, żeby...
W budynku jest dwóch chyba. Oj, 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 oj. Kurna. Ci dam zaraz. Breakdance'arzu. Kurna, jak oni biją. Tu jest anomalia chyba. Miałem przeskoczyć. No to... <laughs> Tu nie idziemy. Pełnego żołnierzy. Uzbrojonych w karabiny maszynowe. Czy ich zastrzelić? Oj! O kurna, dobra. W ogóle patrzcie, jak komputer w chuja tnie. Przecież jak mnie tak wali full auto, to naboje by se w niebo leciały. Nie, to nic nie robi im kompletnie. Nie no, masakrycznie się strzela, co jest? Już mogłem tam... Boże święty. Dobra, jeden zginął, robię save'a, bo to jest już i tak duże osiągnięcie z tą bronią. No on się nie rusza, nie... mam lunetę, nie mogę go trafić. Nie, to jest skandal po prostu. Po co ja go wziąłem, brałem w ogóle? Ziomek, powiedz, że masz jakąś amunicję tutaj, bo po prostu wysiądzie, wysiądę tutaj.
Masz fanty?
Dawaj amunicję. Kurna, piętnaście tylko. A nie, to moje jest, dobra. To przynajmniej mogę kupić.
Nieźle. Całkiem fajny towar.
Kupuj kiełbasę, kupuj chleb, kupuj to. Kup energetyki, bandaże.
Potem i właź do środka.
Fajnie, kupiłem sobie jedenaście amunicji. I, i żołnierze się wbili do wioski. Jest ich tu czterech, kurwa mać, jak ja to zrobię? Nie mam nic. Zginął. Żryjcie granaty, skurwysyny. Sam się wysadziłem. Dobra, nie mam amunicji, muszę udawać. Tu, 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 tu. Kurwa, idą nowi, no. <laughs> Nie. Idą nowi. A ten, że pizda tam przez ten mikrofon cały czas. Gdzie ten żołnierz jeden? Nie wytrzymam zaraz z tą misją. Śmieciu. Aż nożem po ryju. Oni mają takie gówniane bronie i mnie zabijają. Jak przyjdą nowi, to nie będą mieli radia. A to jest trailer Stalkera chyba. Czy jakaś taka wczes- wczesna wersja. Ale już sobie nie obejrzą. Ty. Z wyrzutni rakiet dostałem. <laughs> Ty. Zapomniałem, że, że na tym etapie gry wyrzutnie rakiet potrafią być. A że uciekł. Jest tu gdzieś. Za śmieć. Wyrzutni rakiet kupi śmieć. Kurna, to jak z Zeusa po prostu. To za śmieć kupi. Z niego zaraz się skiny skończy. Kurna, ze z, z wyrzutni rakiet. Ja was kurwa zaraz wyjaśnię, skurwysyny. Dawać mi tu jakiegoś. O jest, kurwa, jakiś gagatek. Dawaj w niego, kurwa, zaraz. O! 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 Jak ładnie. Wiem, że mogę...
Kurwa mać. Lepszy pancerz, lepszy pancerz to dopiero w Prypeci. Nie no, jeszcze jeden taki. <laughs> Nie. Kurwa, wychodzę stąd. Tak nie działa, tylko oni tak potrafią. Tu chyba nie, nawet, chyba nawet przez ściany nie można nawet na jest... Kurwa, zagadałeś mnie. Co śmieciu, na daleko już taki nie jesteś pewny, co? Jeszcze jeden był. Na minimapie ze zwłoków się taki kutasik ułożył. Nawet ci gorsi, ci tacy z tą bronią mają ten... Mają te lepsze bronie. Dało się. <laughs> A co to? Ty! O kurwa. Wiecie, co tu się teraz dzieje? W wersji klasycznej Stalkera tego nie ma. Tutaj się, tutaj mnie powinno do elektrowni teleportować. A ja jestem na stadionie. A tu są wyrzutnie rakiet ciągle. Oni naprawili to, bo w podstawce tutaj normalnie się ten um, bugowało i cię do następnej lokacji brało. A tu masz to. W ogóle ten dzik zakończył swój żywot w dosyć karuzelowy sposób, co nie? Co, przebiec to jakoś? Ja tu nigdy nie byłem, ty. Ja przeszedłem tę grę cztery razy, a ja nigdy nie byłem w tym miejscu w ogóle. To zbugowane zawsze było. A tu są mutanty jakieś i te wyrzutnie rakiet. Kurwa, to jest niby olbrzym jeszcze. A, y, y. Jakiś świniak, kurwa, wleciał we mnie. <laughs> O, bo... <laughs> Co jest? Tu się dzieją inne rzeczy niż zawsze się działy. Te śmigłowce tak nie strzelały, kurwa, do gracza. Gdzie to się, kurwa, biegnie?
A są wrogowie, to chyba dobrze idę. Tam. Tam trzeba. Kurwa! Kurwa, no już musiał mieć te wyrzutnie rakiet tam śmiecie bany jakiś z kolejny. Że ta broń powinna zbanowana w tej grze być, kurwa. Tam wystarczyło, zabrakło mi dosłownie metra. Ale żem kurwa grę zapisał. Dobrze, że minuta nie minęła. Szybko lewa, prawa. Oh. Kurna, no właśnie zapisałem grę przed wyrzutnią rakiet. Udało się. Jesteśmy w elektrowni. A ja nie mam amunicji do Thundera. Ale mam do tego. I mam przeciwpancerną.
Dostaniesz to, czego pragniesz.
Исполнится.
Przyjdź do mnie.
Иди ко мне.
Chcę pięćset subów. Ciekawe, czy spełni.